Witam Państwa ten upalny dzień, sierpniowy dzień, początek sierpnia. Pozwolę sobie zająć Państwu kilka chwil, żeby przekazać informacje, te najistotniejsze, z którymi dzisiaj mamy tak naprawdę do czynienia. Pierwsze to sezon. Różne opinie do mnie również docierają w kwestii, czy jest obłożenie pełne, czy są jeszcze miejsca w hotelach. Wedle mojej wiedzy dzisiaj mamy szczyt sezonu i to wszystko, czym nasza baza turystyczna dysponuje, to jest praktycznie zajęte. Widać to na przeprawach promowych, widać to na naszych ulicach, widać na plaży, widać w barach, w restauracjach. Wszędzie ogromny tłok, ruch i ciężka praca naszych mieszkańców, którzy pewnie robią wszystko, aby podołać temu wyzwaniu i w odpowiedni sposób obsłużyć tą liczną rzeszę turystów z Polski, z zagranicy, która tu dzisiaj w Świnoujściu jest. Oceniam półmetek tego sezonu bardzo pozytywnie. Myślę, że te wszystkie prace, które powinny być zrealizowane, służą dzisiaj temu, że ocena naszego kąpieliska, naszego miasta no, jest tak bardzo pozytywna. Błękitne flagi, ostatnio flaga, która pojawiła się na kolejnym maszcie jako najlepsze kąpielisko wybrane przez internautów, którzy oceniali wszystkie kąpieliska w Polsce. Zaszczytne pierwsze miejsce, no, zobowiązuje nas do tego, aby ta oferta dotyczyła nie tylko tego, co na plaży, ale również tego, co oferujemy turystom po godzinach plażowania, kiedy kończą plażowanie, wychodzą na promenady, wychodzą do parku, a żeby tam te imprezy, te małe i duże imprezy, bo przecież rozpoczynamy za chwilę Markowy Festiwal, ale wcześniej było Miasto Kobiet, wcześniej były inne pomniejsze imprezy, służyły jak najlepiej naszym gościom, naszym turystom i naszym mieszkańcom. Inny problem to to, co poruszają turyści, bo zawsze są dwa punkty widzenia. Branża mówi, że mogłoby być więcej turystów, a turyści, którzy przyjeżdżają, mogłoby być na przykład taniej i usługi świadczone przez nas powinny być tańsze. No, ja uważam, że w Świnoujściu nie ma takich drastycznych sytuacji, żebyśmy musieli się rumienić przed mieszkańcami Polski i Europy. Uważam, że te proporcje zostały w sposób właściwy zachowane.
Kolejny temat, którym chciałbym się z Państwem podzielić, który wywołał pewną reakcję, niewielką wprawdzie, bo mieszkańcy nie ulegli presji niektórym naszym mieszkańcom. Mówiąc o mieszkańcach, mam na myśli radną, jedną panią radną, która wedle mnie powinna mieć większą wiedzę jak wielu, wielu mieszkańców Świnoujścia, bo wielu mieszkańców nie czyta projektów budżetu, strategii rozwoju miasta, czy wreszcie WPF-u, czyli tych dokumentów, które mówią o tym, jak miasto się rozwija, jak funkcjonuje, ile to kosztuje, ale radni powinni to znać. Przecież nie pracują społecznie, co miesiąc na ich konta wpływa kwota ponad 2,5 tysiąca złotych, więc powinni poświęcić trochę czasu, żeby poczytać dokumenty, zanim zaczną się wypowiadać. No i szczególnie jedna radna bardzo krytycznie wypowiadała się na temat informacji, która do mnie również dotarła, ale ja miałem wiedzę na ten temat, więc nie zrobiło to na mnie wielkiego wrażenia, że Świnoujście jest miastem najbardziej zadłużonym w przeliczeniu oczywiście na jednego mieszkańca. Ta kwota to 6935 zł. Nie zrobiło to na mnie wrażenia dlatego, bo znam szereg innych liczb i wyliczeń, które mówią, skąd to zadłużenie powstało, jak wydajemy pieniądze, które pozyskaliśmy w wyniku emisji obligacji, kredytów. I mogę Państwa wszystkich zapewnić, że te pieniądze nie zostały zmarnowane. Oprócz tego, że zadłużenie jest 6935 zł, to chciałbym Państwu podać, że na inwestycje w tym roku, kiedy to zadłużenie było liczone, wydaliśmy 6327 zł, czyli prawie podobną kwotę wydaliśmy na inwestycje, jak wynosi zadłużenie. Czyli z tego wysuwa się prosty wniosek, że zadłużamy się, przeznaczając te pieniądze nie na przejedzenie, nie na jakieś imprezy, które nam się również zarzuca, ale na inwestycje. Inwestujemy. Dlaczego jest to takie ważne? Ponieważ gro inwestycji, które dzisiaj realizujemy, są to inwestycje z udziałem środków zewnętrznych. Czyli dostajemy pieniądze z Unii Europejskiej, ale musimy zabezpieczyć wkład własny. I to są te pieniądze, które przeznaczamy na inwestycje jako nasz udział w danym dużym projekcie. Zdecydowana większość, za wyjątkiem kilku inwestycji, zdecydowana większość są to inwestycje z udziałem środków zewnętrznych. Taką dużą inwestycją, która nie miała dofinansowania, to jest zakład pielęgnacyjno-opiekuńczy.
No ale myślę, że nikt nie zakwestionuje potrzeby realizacji tej inwestycji. To jest inwestycja dla naszych najstarszych mieszkańców Świnoujścia. I uznałem, że nie będziemy czekali na okazję, kiedy będziemy mogli jakieś pieniądze pozyskać. To była potrzeba chwili, bo warunki, jakie oferowaliśmy w obiekcie przy ulicy Żeromskiego we Fregacie, były skandaliczne. Ci ludzie tam żyli jak w więzieniu. Nie było windy i ci, którzy nie mogli się poruszać samodzielnie, praktycznie nie opuszczali swojego pokoju. Więc musieliśmy z tym skończyć. I stąd moja decyzja, budujemy za własne pieniądze. I to jest jeden z nielicznych przykładów, kiedy tak żeśmy w takiej formie finansowaliśmy tę inwestycję. I powiem więcej. Świnoujście, oprócz tego, że jest liderem w zakresie zobowiązań, jest również liderem w zakresie inwestycji. Najwięcej, pierwsze, drugie, trzecie miejsce to są te miejsca, które zajmujemy w kwestii wydatków inwestycyjnych. I proszę to mieć na uwadze. Jesteśmy również liderem w zakresie nadwyżki operacyjnej. Nadwyżka operacyjna to jest to kluczowy element do podjęcia decyzji, czy miasto może się zadłużać. Co to jest nadwyżka operacyjna? To jest różnica między dochodami bieżącymi a bieżącymi wydatkami. W Świnoujściu ta nadwyżka operacyjna wynosi 1186 zł na jednego mieszkańca. Większe dochody jak wydatki. Dzięki temu, że mamy większe dochody jak wydatki, możemy zaciągać zobowiązania, bo mamy pieniądze, żeby te zobowiązania spłacać. Każdy dług, każda emisja obligacji musi być zatwierdzona nie tylko przez radnych Rady Miasta, ale również przez Regionalną Izbę Obrachunkową. I to wszystko uzyskało pozytywne opinie i radnych Rady Miasta, którzy powinni znać strategię rozwoju miasta, powinni znać WPF i powinni znać roczne programy, plany budżetowe, bo to wszystko tam w tych dokumentach jest zapisane. I dzisiaj niektórzy się dziwią i wyrażają swoje niezadowolenie, że taka sytuacja miała miejsce. Przecież to było przez wiele lat publiczną tajemnicą, wszyscy o tym wiedzieli, szczególnie radni. I dziwię się, że ci, którzy uchodzą, którym się wydaje, że są tacy tu najlepsi i najlepiej zorientowani, dzisiaj wyrażają zdziwienie i kwestionują i kontestują tego typu informacje. Chciałbym powiedzieć, że <coughs> Świnoujście jest w zupełnie przyzwoitej sytuacji. Jesteśmy przygotowani na to, żeby zobowiązania, które żeśmy podjęli, spłacać. Wieloletnia prognoza finansowa pokazuje, jakie są możliwości miasta do spłaty zobowiązań. I jestem absolutnie spokojny o to, że w kolejnych latach, które przed nami, miasto będzie przy takim tempie rozwoju, jak obecnie ma to miejsce, będzie gotowe do <coughs> przepraszam, regulowania wszystkich zobowiązań. <clears throat> Dlatego tak istotną jest sprawą, aby realizować inwestycje, które służą rozwojowi. Te inwestycje realizują nie tylko realizuje samorząd, ale również podmioty prywatne. Proszę zwrócić uwagę, rozbudowuje się gazoport. Już widać trzeci zbiornik, który już stoi. On jeszcze nie będzie oddany do użytkowania, bo jeszcze tam wiele prac trzeba wykonać. Ale za chwilę to będzie inwestycja skończona. Od tego zbiornika wpłynie do budżetu miasta znacząca kwota podatku od nieruchomości. Zrealizowano wiele innych urządzeń na terenie gazoportu. To są dodatkowe wartości podatków, które do miasta wpłyną. Dzisiaj mówimy o kolejnych inwestycjach w branży portowej. Rozbudowuje się terminal promowy w Świnoujściu, nowe nabrzeża, estakady, nowe parkingi. To wszystko służy rozwojowi miasta. Wreszcie planuje się budowę terminala kontenerowego. Jeżeli ta inwestycja rzeczywiście rozpocznie się, to za kilka lat w Świnoujściu powstanie wielki port kontenerowy zewnętrzny obok portu gazowego, który będzie przysparzał do budżetu miasta konkretne środki finansowe. Ale nie tylko to. Będzie to również duży zakład pracy, który zatrudni młodych ludzi, których będziemy mogli zaprosić do naszego miasta, oferując im konkretną pracę, bardzo dobrze opłacaną, z ludzi, którzy są odpowiednio przygotowani, z odpowiednim wykształceniem. I to jest szansa tego miasta. Czy wreszcie ostatnia informacja, którą posiadamy. Budowa portu na terenach byłej Morskiej Stoczni Remontowej. Portu, który będzie obsługiwał wszystkie te urządzenia realizowane na morzu, chodzi o wiatraki.
Nowe nabrzeża, nowe tereny wokół nabrzeży, nowy port, który również zatrudni i da pracę dobrze, dobrze opłacaną wielu, wielu mieszkańcom, którzy dzisiaj może mają problemy, ale niewielkie, bo znamy problem zatrudnienia i bezrobocia. Ale liczę bardzo na to, że ci, którzy wyjeżdżają dzisiaj, żeby się uczyć, za kilka lat wrócą, bo tu będzie dla nich ciekawa oferta pracy. I to są te elementy, które powodują, że możemy bezpiecznie i spokojnie patrzeć w przyszłość, że to miasto ma porządne podstawy do tego, żeby dalej bezpiecznie się rozwijać i funkcjonować. To jest ta kwestia dotycząca tego wydarzenia w cudzysłowie, bo to są po prostu fakty dotyczące zadłużenia i kondycji finansowej. Ale z niepokojem patrzę również, mówiąc do Państwa te słowa, na to, co dzieje się dzisiaj. Dzisiaj sytuacja w zakresie zaopatrzenia w węgiel. To jest kluczowy, mówi się bardzo dużo o indywidualnych odbiorcach, tych, którzy mają dzisiaj jakieś piece węglowe, których my wczoraj namawialiśmy do tego, aby zlikwidowali je, aby przeszli na piece gazowe. Dokładaliśmy odpowiednią pulę środków finansowych do tego, żeby ich przekonać do takiej decyzji. Wielu zrealizowało ten pomysł i dzisiaj być może żałują, bo okazuje się, ci, którzy mają dalej kopciuchy, będą dostawali wsparcie finansowe. Ci, którzy mają nowoczesne piece gazowe, a przecież podrożał węgiel, ale i podrożał gaz. Podrożała energia elektryczna. Praktycznie wszystkie nośniki energii, ciepła podrożały. I ci, którzy truli i będą truli, dostaną jeszcze wsparcie finansowe. A pytanie moje zmierza do tego, co mam odpowiedzieć mieszkańcom Świnoujścia, którzy również bazują na cieple uzyskiwanym z węgla. Mówię tu o tych, którzy mają przyłączenie do centralnej kotłowni. I spółka PEC, komunalna spółka, nasza miejska spółka, zaopatruje ich domy, ich mieszkania w ciepło i ciepłą wodę.
Tam ci również mieszkańcy naszego miasta będą musieli więcej za tą usługę zapłacić, bo węgiel podrożał, a przypomnę, jeszcze niedawno kosztował 500 zł za tonę. Dzisiaj 2000 trudno go kupić, więc za chwilę cena wystrzeli. Podrożały opłaty z tytułu odprowadzenia CO2 do atmosfery i trzeba płacić znacznie więcej. I to wszystko powoduje, że ten koszt wyprodukowanego ciepła znacznie wzrósł. I pytam się, czy ci mieszkańcy, którzy mają ciepło uzyskiwane z węgla, dostaną jakieś rekompensaty. Czy może PEC dostanie rekompensatę po to, żeby nie podnosić opłat dla mieszkańców? Byłoby to najprostsze rozwiązanie. Nie słyszałem jeszcze o takich decyzjach, ale liczę bardzo, że jeżeli chcemy chronić tych biednych mieszkańców mieszkających w blokach, to myślę, że taka decyzja byłaby bardzo, bardzo wskazana. Ale przecież energia elektryczna. Dzisiaj kierowane są do mnie wnioski dyrektorów szkół, przedszkoli, innych obiektów kultury, opieki społecznej, szpitali, żłobka. Brak pieniędzy w związku z wyższymi rachunkami za energię elektryczną. A trzeba je regulować, bo inaczej zamknięcie obiektu. I te pieniądze trzeba znaleźć. Bo nikt sobie chyba nie wyobraża, żebyśmy tego typu obiekty zostawili same. Musimy je wspierać, więc musimy znaleźć pieniądze. Kolejna sprawa, żegluga. Żegluga dostała dofinansowanie, żeby skompensować wzrost ceny paliw. Przecież paliwa podrożały znacząco, a żegluga bazuje na oleju napędowym. Dostałam, mówię o tym roku. A przed nami kolejny rok, gdzie dzisiaj 25 milionów to są pieniądze, które dostajemy z wsparcia rządowe. Rezerwy subwencji drogowej dla przepraw promowych, które średnio dziennie przeprawiają 2000 pojazdów na dobę. Z chwilą wybudowania tunelu ta norma nie będzie możliwa do osiągnięcia. I w związku z tym w dniu wczorajszym spotkaliśmy się z zespołem parlamentarnym, z posłami, z senatorami z naszego województwa, żeby rozmawiać o tym, żeby spróbować zmodyfikować zapis ustawowy, żeby jedynym kryterium mówiącym o 2000 pojazdów na dobę nie to decydowało, a ilość pasażerów i rowerzystów, czyli pieszych i rowerzystów przeprawianych promami Bielik. Mówimy o 6000.
Jeżeli średnio dobowo będzie 6 tysięcy, no to przeprawa dostanie dofinansowanie. I takie ustalenie z tego spotkania zostało podjęte i mam tutaj obietnicę naszych parlamentarzystów, że będą robili wszystko, żeby w taki sposób zmodyfikować ten zapis i wtedy Świnoujście miałoby szansę na jakieś dofinansowanie. Na pewno nie 25 milionów, bo ta kwota w ogóle nie jest potrzebna w tej wysokości, ale myślę, że gdyby było 10 milionów, to byłaby połowa niezbędnych środków i by to znacznie nam ułatwiło normalne funkcjonowanie. I to są te działania, które podejmujemy, aby problem rozwiązać. Jeszcze może mówiłem o pecu i znamy problemy z zaopatrzeniem w węgiel tego typu jednostek jak nasz PEC. Znamy problem zaopatrzenia w węgiel indywidualnych odbiorców. Chciałbym Państwa uspokoić, bo nie mówię na tym etapie o pieniądzach, mówię o tym, że w ogóle możliwości zakupu. Podjąłem rozmowy, nie będę mówił, wskazywał dokładnego źródła, no bo niech to zostanie tutaj na razie tajemnicą, dopóki nie będziemy mieli już dokumentów na stole podpisanych, ale wszystko wskazuje na to, że nasza spółka PEC będzie miała zagwarantowane dostawy węgla do marca, kwietnia przyszłego roku. Także możemy spokojnie patrzeć na okres zimowy. Udało się dotrzeć do źródła, które zagwarantuje nam dostawy tegoż niezbędnego opału. Trudno by sobie wyobrazić, co by było, gdyby tego węgla zabrakło. No to katastrofa. Myślę, tak jak w przypadku wody, tak i w przypadku ciepła, węgla, miasto nie mogłoby normalnie funkcjonować. Dlatego może przyjdzie czas, że wskażę i będę wtedy głośno dziękował tym, którzy nam dzisiaj pomogli, bo tacy są. Kolejny temat, który no, mówi się o podatkach, wie pan, jak czytam, że w Świnoujściu są maksymalne stawki podatkowe. No wszędzie są. Wszystkie miasta podnoszą podatki, żeby uzyskać środki na normalne funkcjonowanie. Takie czasy mamy. Podatki te, na których my mamy wpływ. Mówię podatki od nieruchomości przede wszystkim. Zgodnie z ustaleniami z Radą, które podjąłem znacznie wcześniej, radni optowali, żeby podnosić co roku o ten niewielki procent. Żeby nie było tak, jak kiedyś to miało miejsce, że przez kilka lat nie podnosiliśmy opłat, a potem po kilku latach podnieśliśmy o 20% czy 30%.
I wolą Rady było to, żeby podnosić co roku o niewielki procent i to robię. I stawki są maksymalne, nie są ustalane przez samorząd w Świnoujściu, są to odgórnie, centralnie ustalane stawki dla całego kraju. Natomiast spodziewam się mniejszych wpływów, bo rząd podejmuje decyzje, które na przykład zwalniają z podatków określone grupy osób. Na przykład zwalniają z podatku osób, które zarabiają tam do 2000 czy do 3000. Jeżeli ktoś dostaje ulgę, czyli zwolniony jest z podatku, no to część tego podatku, który powinien zapłacić, nie wpływa do budżetu gminy, bo tak to jest skonstruowane. I każda decyzja rządowa zwalniająca kogoś z opłaty skutkuje tym, że samorząd dostaje po prostu mniej. Rząd dostaje mniej, ale samorząd również. Te proporcje są dokładnie ustalone. Chciałbym powiedzieć, że inflacja ma decydujący wpływ na sytuację finansową również gmin. Że podnoszenie stóp procentowych przez Narodowy Bank Polski o 0,5%, podniesienie stopy procentowej o 0,5%, a pamiętacie Państwo, ile razy było już podnoszone? To jest 1,5 miliona więcej z tytułu odsetek, który musimy zapłacić. To jest w tym roku, zakładamy, że to będzie około 10 milionów więcej trzeba będzie zapłacić przez decyzję NBP, który podjął decyzję o podniesieniu stóp procentowych. I to są te wydarzenia, które my bacznie obserwujemy, no bo one mają bezpośredni wpływ na budżet miasta. Jeżeli dzisiaj słyszę, że na przykład nie kosiło się traw, no dzisiaj już podjęliśmy tą decyzję, ale przez jakiś czas nie były koszone trawy. Nie dlatego, że chciałem komuś dokuczyć. Po prostu oszczędzamy. W kwestii oświetlenia, w kwestii tych różnych czynności, nasadzeń. Oszczędzamy. Mamy świadomość, że te oszczędności, które dzisiaj podejmujemy, zaskutkują również na przyszłość. Bo dzisiaj podjąłem decyzję, że z 45 milionów, które zgodnie z ustawą budżetową mogę pozyskać, emitując obligacje, co najmniej połowę tej kwoty nie pozyskam, bo w wyniku różnych oszczędnościowych działań, w wyniku decyzji o wstrzymaniu niektórych inwestycji, gdzie firmy wykonawcze oferują wyższe kwoty za zrealizowanie ich, po prostu nie będę je realizował. Będę realizował te inwestycje, które mają dofinansowanie zewnętrzne.
Dzisiaj jeszcze jest taka możliwość. Dzisiaj jest możliwość pozyskania środków finansowych na realizację konkretnych zadań. Tam, gdzie pieniądze otrzymamy z zewnątrz, będę realizował. Tam, gdzie realizujemy w 100% z własnych środków, niestety odłożymy, poczekamy na lepsze czasy, kiedy wykonawcy będą oferowali usługi za niższe pieniądze, kiedy kredyty pozyskiwane czy obligacje pozyskiwane z banków będą na korzystniejszych warunkach nam proponowane, to znaczy za mniejszym oprocentowaniem. I to są te kierunki działań, które zamierzam podejmować. Kilka słów jeszcze o takim działaniu, któreśmy podjęli znacznie wcześniej, bo uchwałą Rady podjęliśmy decyzję, że zlecimy opracowanie takiego programu rewitalizacji ścisłego centrum. Państwo pewnie zauważyli, w rejonie Zaułka Kościelnego, Placu Wolności, ta taka część niezagospodarowana, ulica Bema i Dąbrowskiego. Jest to teren ścisłe centrum, a zagospodarowane tak myślę byle jak. Na pewno się niejednokrotnie rumienimy, widząc, co tam się dzieje. Ten samochód sprzedający polskie owoce, jakieś tam choinki w okresie zimowym, parking taki niezorganizowany, czy wreszcie dwa duże sklepy typu Stokrotka i Polomarket. Nie jest to wizytówka naszego miasta, z której moglibyśmy być dumni. Podjęliśmy decyzję, że opracowujemy projekt takiego zagospodarowania tego terenu w ramach rewitalizacji miasta. No i ten projekt w zasadzie, praca nad nim zbliża się do końca. Bardzo ciekawe rozwiązania. No i oczywiście głosy krytyki, szczególnie jedna osoba, która zawsze wszystko, co proponujemy, no, wyraża opinie negatywne, mając czy nie mając racji, no ale głosi swoje racje. Ja chciałbym powiedzieć, że problem tego centrum miasta polega na tym, że miasto praktycznie nie dysponuje tam jakąś większą powierzchnią, na której można by cokolwiek zrobić. 85% terenu są to tereny prywatne. I żeby ten projekt zrealizować, musimy się porozumieć z tymi prywatnymi właścicielami tych terenów, na przykład PSS, <coughs> czy inne podmioty, czy osoby prywatne i przekonać ich do tego, żeby wspólnie ten program realizować. Ten program, być może będę miał okazję, żeby Państwu go zaprezentować, pokazuje naprawdę takie bardzo spokojne, stonowane zagospodarowanie tego centrum, gdzie będą mieszkania, gdzie będą jakieś części usługowe, gdzie będzie zieleń dla tych mieszkańców, którzy tam będą mieszkali, gdzie będą parkingi pod ziemią, czyli zagospodarowanie takie, które służyło będzie i mieszkańcom tam zamieszkałych, ale również mieszkańcom miasta, bo będą usługi, bo będzie to zagospodarowanie zaakceptowane przez właścicieli tych nieruchomości. Gdybyśmy poszli pod prąd i powiedzieli, my mamy taką wizję, a wasze zdanie nas nie interesuje, no to praktycznie stworzylibyśmy dokument, który na pewno nie byłby realizowany. Jeżeli ktoś ma takie wizje, a zauważyłem, że nie, to szczególnie jedna osoba ma, to jest tylko stworzenie fikcji, która nigdy nie będzie zrealizowana. I dlatego cieszę się, że doszliśmy do porozumienia z prywatnymi właścicielami nieruchomości i być może, jeżeli Rada Miasta, bo ten dokument będzie musiał być zatwierdzony przez Radę Miasta, no, że po zatwierdzeniu, kiedy on nabierze swojej mocy prawnej, będziemy mogli no, przystąpić do realizacji. I to byłyby w zasadzie wszystkie tematy, które chciałem Państwu przekazać. Sezon w pełni. Tym, którzy wybierają się na urlop, życzę miłego wypoczynku, życzę wspaniałej pogody, takie jak choćby dzisiaj, czy jutro, czy pojutrze. Jutro upały i pojutrze, więc apeluję o rozwagę, o ostrożność. No i do zobaczenia za miesiąc. W przyszłym miesiącu spotkamy się ponownie. Dziękuję Państwu za uwagę.